Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić opcję, kto może zobaczyć Twoje przyszłe posty. Oczywiście na Facebooku. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba wejść w trzy kreski, które mamy po prawej stronie u góry i następnie wybrać opcję ustawienia i prywatność i wejść w ustawienia. Jak już jesteśmy w ustawieniach, to schodzimy oczywiście niżej, tak żeby była oczywiście kategoria odbiorcy i widoczność i wybieramy opcję posty. Jak jesteśmy w opcji posty, to jak widać mamy dwie opcje, czyli kto może zobaczyć Twoje przyszłe posty, jak i dolna, która nas oczywiście nie obchodzi, nas obchodzi ta pierwsza, ponieważ właśnie tutaj możemy wybrać, kto je może właśnie zobaczyć. Albo wszyscy znajomi, bądź konkretnie osoby z wyjątkiem. Możemy oczywiście wybrać, jeżeli mamy jakichś znajomych, akurat znajomych na tym koncie nie mam, to możemy oczywiście powybierać, które osoby mogą widzieć, a które nie. Następnie klikamy zapisz. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.